Dzień dobry kochani, witajcie bardzo ciepło i serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na pełnię w znaku raka i będziemy mieli tutaj, kochani, bardzo ładne przesłanie. Przesłanie, które naprowadzi Was na Waszą ścieżkę. W poprzednim nagraniu mówiłam, że wyraźnie pokaże nam się droga i kluczową rolą będą odgrywać emocje. Jako że rak to znak bardzo intuicyjny i emocjonalny, poprzez emocje dobre i niedobre, w cudzysłowie mówiąc, bo nie ma niedobrych emocji, po prostu mm, będziemy wiedzieć, czego chcemy, bądź czego nie chcemy. No i teraz, kochani, na początek ja Was bardzo serdecznie zapraszam do, do czego? Do rytuału, do rytuału pełni. Ta pełnia ma bardzo magiczny wymiar, ponieważ to jest czas, wspaniały czas, gdzie będziemy mm, manifestować energię kobiecą. Powstanie też eliksir różany, do którego Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Eliksir różany jest wyjątkowy. Tak, i teraz potwierdzenie. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że jest przygotowywany w określonym czasie, w określonym porządku i aktywuje energię bogini w nas. Okej, dobra. Kochani, jeszcze bardzo ważna informacja. Bardzo serdecznie Was zapraszam do kursu Tarota. Do końca stycznia macie możliwość zakupu tego kursu w cenie takiej, jaka jest teraz. Ym, od lutego to się zmienia. Nie każdy też ma dostęp do tego kursu, to znaczy nie każdy może go po prostu sobie wykupić, dlatego ja przeprowadzam pewną rozmowę z Wami. Um, tak, żeby wiedzieć, kto jest wpuszczony w tę przestrzeń. Dodatkowo, moi kochani, działa to w ten sposób. Kurs ma pewną intencję, a więc Otwierasz się na swoje dary, swoje talenty duchowe i mistyczne. A jako że jesteśmy w roku węża drewnianego, dużo będzie się działo pięknych przestrzeni w nas i będziemy się otwierać na dary mistyczne. Więc pełnia w raku i ten wyjątkowy czas mm, transformacji, który się dzieje w przestrzeni, jest idealnym momentem właśnie na kurs tarota. Kochani moi, mm, wszystkie informacje o tym na królowa mocy kropka com bądź w opisie pod filmem. Bardzo serdecznie zachęcam, zapraszam. Jest to moja, moja perełka. Dobrze. Kochani moi, jaki kierunek jest dla Was najlepszy? Zapraszam Was do czytań oczywiście prywatnych. Macie jeszcze możliwość promocji w najbliższym czasie, do dziewiętnastego stycznia. No ale zobaczmy, pamiętajcie, to jest czytanie ogólne. Dobra. Ok. Jaki kierunek jest dla Ciebie najlepszy, najwspanialszy i najbardziej adekwatny? No, bardzo ciekawa energia, bardzo ciekawa, ponieważ pokazała się piątka buław. I to jest Twój kierunek. Dobrze. Tutaj od razu przychodzi mi mm, takie zdanie. Zawalcz o swoje. Tylko to tak indywidualnie jeszcze Wam dopowiem, że walka, trzeba wiedzieć, kiedy walczyć i w ogóle po co walczyć, tak? Ale przyszło tutaj takie zdanie, że walka, ale bardziej w kontekście po prostu rusz do działania. O to chodzi. To nie chodzi o walkę, gdzie kłócimy się, tak? Ale bardziej chodzi o to, idź do, idź do życia, idź do świata, idź do ludzi i zawalcz po prostu o to, żeby stać się widocznym, żeby się pokazać. W tle czytania jest energia hierofanta, energia kapłana, a więc masz pokazaną przy tym też energię uzdrawiania. Czyli jeżeli teraz przechodzisz jakieś takie trudne okresy w swoim życiu, Pełne napięcia, pełne niepokoju, być może jakiejś właśnie walki, tak, ale takiej destrukcyjnej. To masz to pokazane w uzdrawianiu. I to może mieć związek z Twoim domem rodzinnym, to może mieć związek z Twoim małżeństwem, z Twoją relacją, z Twoim partnerstwem. Masz tu pokazaną energię uzdrawiania. Dobrze, doprecyzujmy tą energię, ponieważ słuchajcie, piątka. Kto jak kto, ale ja naprawdę wiem i dobrze znam tę energię. <laughs> Ja jestem piątką, więc mm, z imienia trzydziestką trójką, z nazwiska też, ale z drogi życia piątką. I ja naprawdę dobrze znam tę energię. Więc piątka to jest zmiana. To jest transformacja. I to nie jest wcale wygodna energia. Naprawdę nie. <laughs> To jest energia bardzo wymagająca, moi kochani. <laughs> Czyli co? Będzie taka sytuacja, że będzie od Was wymagane to, żeby się zaangażować w swoje życie, żeby się zaangażować w swoje sprawy, w swoje doświadczenia, żeby podjąć ryzyko. Ale takie ryzyko nie na zasadzie popełniania takich um, głupot, w tym sensie, że wszystko stawiasz na jedną kartę na przykład i inwestujesz na przykład wszystkie swoje pieniądze w jedną rzecz. To nie. Ale tu jest raczej właśnie coś takiego: idź, pokaż się i przedstaw się światu. Może też wyjść z jakiejś takiej sytuacji, która jest właśnie pełna napięcia, tak? Dobra. Jaki jest kierunek dalej Twojego życia? Masz kreować piękno. Och, och. <laughs> Kierunek Twojego życia to jest miłość. Ty jesteś stworzona bądź stworzony do miłości, do tego, by kochać, być w relacji, a na pewno spełniać się na polu miłosnym, na polu uczuciowym. Możliwe, że jesteś też kimś, kto uzdrawia energią albo chce to robić. To jest to bardzo dobry kierunek. Tematy związane z mistyką, z ezoteryką, dlatego zapraszam do kursu Tarota. Zapraszam, ponieważ tam nie tylko możecie później rozkładać karty dla innych, ale przechodzicie własne procesy, które Wam odpuszczają po prostu i idziecie do przodu, tak? E, więc um, no, Król Kielichów to jest energia uzdrawiania, to jest energia e, miłości, psychologii, e, uleczenia i kochankowie. Kochani, kochankowie. I teraz w tarocie kochankowie są troszeczkę nie tak interpretowani, jak ja to czuję, ponieważ ja intuicyjnie czuję coś innego. Kochankowie, czyli umiłowani tak naprawdę, ukochani, wybrani, tak, dla siebie. To jest energia miłości, takiej, gdzie rzeczywiście jesteśmy przed wyborem. Czy żyjemy iluzją o danej relacji, o miłości, czy może, czy może kochamy kogoś prawdziwie takim, jakim on jest i pozwalamy mu być taki, jaki jest. Ja nie mówię tutaj o takich toksycznych zachowaniach, tak? Ale nie zmieniamy tej osoby pod siebie, pod własne oczekiwania, pod własne preferencje, upodobania. Czyli Twoim przeznaczeniem jest miłość, ale też Twoim przeznaczeniem jest w ogóle być prawdziwym, autentycznym, nauczyć się też podejmować decyzje. Możliwe, że w miłości też są problemy, czy w relacji, um, nie tylko damsko-męskiej. Ale to jest Twój kierunek, czyli Ty musisz iść to pokonać, Ty musisz iść to uzdrowić. W Twoim przeznaczeniu jest mężczyzna, z którym będziesz budować bardzo solidną strukturę. Możliwe, że mężczyzna, który jest już w Twoim życiu, jeśli uda Ci się przetransformować jakąś energię niepokoju, jeżeli jesteś już w partnerstwie, to jest to docelowy partner do końca Twoich dni. Jeżeli jesteś w sytuacji, gdzie jesteś po rozstaniu, to przyjdzie taki partner, ale będziesz musiała też wybrać. Jeżeli jesteś mężczyzną, w Twoim przeznaczeniu jest kobieta, z którą będziesz budować życie, ale ona będzie powodowała, że Ty będziesz Musiał nauczyć się podejmować decyzje samodzielnie. Ona będzie tym zapalnikiem w tobie i będzie powodowała, że ty staniesz do relacji miłosnej w energii bardzo dojrzałej. Okej, no pokazał się taki temat. Dla singli macie zapowiedź, tak? Macie zapowiedź miłości. No, różne warianty w zależności od tego, w jakiej sytuacji życiowej jesteście, ale pełnia w raku Wam to pokaże. Pokażę Wam ten temat. Dla niektórych jeszcze słyszę takie przesłanie. Ci, którzy w ogóle nie myślą o miłości, o relacjach, to macie tutaj powiedziane tak. W Twoim życiu ma nadejść uzdrowienie, ale Ty potrzebujesz yy, wsparcia. Potrzebujesz terapii, psychologa, doradcy. Ja nazywam się tak właśnie, różne tytuły można byłoby powiedzieć, ale ja się czuję towarzyszem w Waszej podróży. Jak przychodzicie na sesje energetyczne, to ja mówię, ja jestem asystentem, ja Wam asystuję, zapalam pochodnie w przestrzeni, proszę, świecę, ale Ty idziesz, Ty robisz, tak? Ty działasz, Ty zmieniasz. Okej. Może warto skorzystać z sesji uzdrawiających. Zapraszam serdecznie. Patrzymy dalej, kochani moi. Um, z kart Lenormand, co jeszcze ta pełnia Wam pokaże, bo naprawdę, naprawdę to jest dobry czas. Naprawdę to jest dobry czas. No przychodzi mężczyzna, chcecie czy nie chcecie, macie pokazaną energię męską i macie pokazanych umiłowanych. Ja nie chcę mówić kochanków, bo słuchajcie, tu klasycznie w tej interpretacji mówi się o jakichś dziwnych konfiguracjach. Dla mnie kochankowie to jest po prostu miłość, tak? Tylko że tu mamy pewnego rodzaju też pewne takie wyzwania. Mamy wyzwania. Trzeba podjąć decyzję. Może czasami jesteśmy w rozdzieleniu, tak? Jest uczucie, ale coś trzeba przemienić, przetransformować. To jest bardzo ważne to, co ja teraz mówię, tak? Macie mężczyznę. Jeżeli jesteście mężczyznami, no to to jest wasza energia. Jeżeli jesteście kobietami, to spotykacie mężczyznę, bądź ten mężczyzna jest naprawdę ważny przy tej pełni. I co z tym mężczyzną? W tle jest serce, jest miłość i jest kobieta. Miłość i spełnienie.
Pojednanie, połączenie, pogodzenie słyszę, zrozumienie, że ktoś jest ważny, że kogoś kochamy, albo że chcemy po prostu zgodę, że chcemy porozumienia, tak? Co z tym mężczyzną? Są przeszkody. Zobaczycie przeszkody. W tym czasie zobaczycie przeszkody na drodze do tego mężczyzny, bądź jeżeli jesteście mężczyzną, zobaczycie przeszkody na drodze do tej kobiety. Są przeszkody, są opóźnienia, są blokady, są jakieś trudności, góry, tak? I to zobaczycie. No ale co z tym zrobić? Może jaka tu jest wskazówka? Co z tym zrobić? Czyli zobaczycie przeszkodę. Możecie też poczuć się przytłoczeni czymś, że jest czegoś bardzo dużo do zrobienia. Albo że ten mężczyzna przechodzi przeszkodę. Co zrobić? Gwiazda. Kochani, mm, odrodzić się. Każdy z Was powinien się odrodzić. Każdy z nas powinien się zastanowić, jaką ja mam wizję mojego życia. Jak ja chcę spędzić resztę mojego życia. Powiem Wam, bo ja bardzo lubię, jako numerologiczna piątka, ja bardzo lubię odnosić się do moich doświadczeń, bo ja wiem, po co ja tu jestem, ja wiem, góra mnie powołała do takich doświadczeń, że ja biorę to na siebie, transformuję i potem idzie to dalej, tak? Później się okazuje, że ja coś przerobiłam, przychodzi ktoś, kto potrzebuje wsparcia w tym temacie, więc jaką wy macie wizję życia? Ja pewnego dnia tak, wiecie, obudziłam się rano, stanęłam i mówię, hej, co tu się dzieje w tym, w tym dniu? W ogóle jak się bardzo denerwuję na przykład, albo mam taki aha moment, to mówię po angielsku. Myślę, że to ma związek z moimi e, poprzednimi inkarnacjami. Bardzo możliwe, że byłam w Anglii i tak też to czuję. E, w każdym razie to jest takie what's going on? What's going on? Oh my god! Oh my god! <laughs> Nie? No ja tak mam. Ale słuchajcie, to jest właśnie to, że wstałam rano i mówię what? Znowu? Znowu to samo? Znowu yy, mycie naczyń? Jak ja zaczynam ten dzień? Jak... Ja nie chcę tak przeżyć mojego życia. Ja nie chcę tak. Okej. Dobra, no to co robimy? No to jak, jaka jest wizja tego mojego życia, tak?
No, pojawiły się oczywiście odpowiedzi, ale właśnie gwiazdy o tym mówią. Jaka jest wizja Twojego życia? Wstajesz rano i co? <laughs> I co? I jesteś robotem, automatem. Robisz to samo. Przepraszam za powiedzenie, ale wiecie, o co mi chodzi, że lecimy na autopilocie, tak? Wiecie, teraz w ogóle jest taka fala, to muszę Wam powiedzieć, bo to ma związek z tym czytaniem, tak? Jest taka fala sesji energetycznych. Bardzo dużo przychodzi pań, są też panowie, ale jest więcej pań i mianownik jest wspólny. Ja nie wiem, co ja mam robić w moim życiu. Ja czuję złość, ja czuję zazdrość, że ktoś żyje tak, a ja nie. Mnie to wkurza. To jej wina. Nie, to nie jest nikogo wina, ani też twoja. Ale wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że poprzez złość, zazdrość, smutek, zadumę, wkurzenie, bóle ciała, infekcje, choroby, ty po prostu mówisz, jakby twoja dusza, duch chce ci przekazać, e, przepraszam bardzo, e, proszę się zatrzymać, bo to nie tędy droga, ale im bardziej my nie słyszymy tego i idziemy w zaparte. No nie, ja mam tu plan, grafik. <laughs> Mamy to zrobić, trzeba to zrobić, to jest ważne, konieczne, ale to, że ty potrzebujesz odpocząć, ty potrzebujesz zwolnić, nie, to nieważne, to się nie liczy. Musi być wynik, muszę być jakaś, muszę być specjalna, muszę mieć to, muszę mieć tamto, aby zaistnieć w tym świecie. Ale wiecie, właśnie o tym mówi ta energia gwiazdy. Nie, weź to w ogóle, idź po swoje. Idź własną ścieżką. Czym jest ta twoja własna ścieżka? Po prostu, wiesz, kieruj się sercem, kieruj się tym, co ty czujesz. To jest, to, to jest najlepsze. To jest najlepsze, co możesz sobie zrobić. Wiecie, aktualnie robię porządki w domu. No, jest to wyzwanie. Jest. I tak, co ja mam zrobić z tym wszystkim? Wiecie, jaki jest najlepszy test? Bierzesz do ręki przedmiot i pytasz się siebie, czy to mi sprawia przyjemność? Nie. Dziękuję, papa. Pa. Do kosza albo oddajesz. Dużo jest takich rzeczy. Ale to jest, to nawiązuje do nas, do, na, do nas. Czy chodzenie w to miejsce daje mi przyjemność? Czy kontakt z tą osobą daje mi przyjemność? Czy to, co robię, daje mi przyjemność? Czy to, co ubieram, daje mi przyjemność?
Nie? Dziękuję, do widzenia. Albo przetransformuj. Jeśli musisz coś zrobić, przetransformuj, zmień podejście, nadaj intencję. Mówię o tym w kursie Tarota, bo to jest kurs, który Cię uczy wielu ciekawych tematów. Pokazuje Ci, jak wyjść z błędnego koła. Po tym kursie ludzie pracę zmieniają. Po tym kursie nagle okazuje się, wiesz co, Marzena, właściwie to ja wszystko już zrozumiałam, dlaczego dzieje się w moim życiu. Bo ten kurs Ci pokazuje stacje, które Ty przechodzisz tu na planie ziemskim. Tu na planie ziemskim jesteśmy w ciałach ludzi, obowiązują nas pewne, yy, pewne yy, no, chcę powiedzieć programy, ale to się już uwalnia, ale oddziałują, oddziałują, przepraszam, na nas yy, warunki atmosferyczne, oddziałują na nas planety, yy, węzły energetyczne, yy, numerologia, yy, nasze położenie w kosmogramie. To wszystko na nas oddziałuje. Ale wiesz, tu jest też taka informacja, że w momencie Twojego połączenia się z Twoją przestrzenią mądrości, serca, duszy, ducha, to wszystko oddziałuje na Ciebie w bardzo małym stopniu. Nagle się okazuje, że Ty znasz własną prawdę. Nagle się okazuje, że hej, ja już nie potrzebuję tego komplikować. Że to wszystko jest bardziej takie proste, niż by się wydawało. Ja powiem Wam taką rzecz, patrząc tu na te karty. Jeżeli Ty się do czegoś codziennie przymuszasz, to niszczysz swoją duszę i ducha. Jeżeli Ty codziennie żyjesz pod presją oczekiwań i każdego dnia masz kwaśną minę, to źle się dzieje z Tobą od wewnątrz. Dlatego gwiazdy mówią o tym, idź w duchowość. Zrozum te tematy ze strony duchowej. Nie wchodź w poczucie bycia ofiarą, choć pozwól sobie czasem na to. Ale słuchają mnie ludzie dorośli. I tu jest też takie przesłanie dla Ciebie, patrząc na energię umiłowanych. Musisz brać odpowiedzialność za siebie. Za Twoje emocje, za Twoje szczęście bądź nieszczęście, za Twoje doświadczenia bądź niedoświadczenia. I jeżeli widzisz, że masz dużo ran, to robisz z tym porządek. To jest taki czas dla Ciebie tutaj. Dobrze.
E, teraz zobaczymy, pojawiła się energia świętego związku, bardzo silnego związku uczuciowego, wibracja dwadzieścia siedem, może dla kogoś ma znaczenie. Święty związek. A co jeszcze tutaj chce być powiedziane? Feniks. Tak. To jest poddanie się zmianie. Wskrzeszenie. Na nowo stajesz się... Nie, nie na nowo. Wskrzeszenie polega na tym, że po prostu masz jasność widzenia i widzisz, co ci służy, co ci nie służy i na tym polega wskrzeszenie. I tego ci życzę z całego serca mojego. Królowa Łabędzi, przechodzisz wielką przemianę. Wielką przemianę. Połączenie z portalem serca, z intuicją. Spokój. Jest powiedziane spokój, cierpliwość. Jest jak jest. Jest okej. Spokój. Tak? Spokój. Następuje odmrożenie. Odmrożenie Twojego serca, odmrożenie Twojej przestrzeni. Królowa Łabędzi to jest inaczej królowa wody, królowa kielichów, królowa miłości. Ale czym jest miłość? To jest też piękne pytanie. Miłość jest dokładnie w tym momencie, kiedy mówisz: ja już nie oczekuję nic od drugiej osoby. Ja pozwalam jej być szczęśliwą, szczęśliwym. To jest zdrowa miłość. Taka, na której możemy budować coś dobrego. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam do kursu Tarota. Do końca stycznia są zapisy jeszcze w tej starej cenie. I zapraszam Was do pakietów gwiazdkowych i zapraszam Was do sesji energetycznych, do amuletów mocy, e, które tworzymy tutaj w naszej pięknej przestrzeni. I zapraszam Was też do rytuału pełni powrót bogini. Buziaczki dla Was, trzymajcie się cieplutko. Dziękuję, że jesteście. Pa, pa. Hej!